To jest bębenek.
Ojej, ale głośny.
Dobra robota. Do zobaczenia. A teraz patrzcie na to.
Rambam.
Cześć! Jesteście gotowi na niespodziankę?
Tak!
Odwiedzimy małych robótkowiczów, którzy jeszcze nie wiedzą, że nadchodzę. Cześć!
Cześć! Cześć!
Fajne spotkanie! Więc słyszałem, że lubicie dinozaury, prawda?
Tak.
Cudownie! Dzisiaj zrobimy wielkiego dinozaura. Pomożecie?
Oczywiście.
Wspaniale, więc Jacku, Dominiku, Alicjo, Maćku i Leno, zróbmy to! Chodźcie! Dobra, dzieciaki, jak wygląda dinozaur?
Ma zęby.
Tak jak
Zęby!
I pazury.
moje.
Pazury!
Tak jak moje.
To świetny pomysł, to świetny pomysł. Co jeszcze może mieć?
Garby.
Tak jak
Świetnie, a gdzie będą garby?
Na plecach.
wielbłąd.
Na plecach, brawo!
Tak jak wielbłąd.
Jesteśmy gotowi, chodźcie! Dobra, mamy 6 pędzli i 6 malarzy. Możemy zaczynać! Niech każdy weźmie pędzel i malujemy! Słuchajcie, jak duży powinien być dinozaur?
Jak wieloryb.
Duży jak wieloryb! To naprawdę wielki! <laughs> Talerzyki pomalowane na żółto i czerwono to będą garby i pazury. Jakie dźwięki wydają dinozaury?
Możesz podać mi pazur?
Dobra robota. Teraz nałóż dużo kleju i dokończ robić stopy.
No teeth.
Świetnie. Haha, przybij piątkę. Cudnie. Nie przestawaj, nie przestawaj. <laughs> Kręci mi się w głowie. Tutaj umieszczę miskę, a do środka niej włożę piłkę. Nasz dinozaur ma już oko. Brakuje mu tylko łusek. Robienie dinozaura to świetna zabawa. A może sami spróbujecie zrobić sobie jednego w swoim domu? Spróbujcie zrobić fajnego, kolorowego dinozaura. Zróbcie i bawcie się nim.
O taki.
By go zrobić, potrzebne wam będą okrągłe pudełko z przykrywką, dwa małe pudełeczka, folia, klej, pędzel, bibuła, mazak i okrągłe naklejki.
Jest. Są. Jest. Są. Jest. Jest. Są.
Zdejmijcie przykrywkę
Dobrze.
i przyklejcie do niej dwa małe pudełka. O tak. Teraz zgniećcie trochę folii w kształt głowy.
Która robi tak i nie. I która robi tak, tak, tak.
I przyklejcie taśmą do przykrywki.
Nie, nie, nie i tak.
Z innego kawałka folii zróbcie ogon
Tak jak psa. U psa.
i przyklejcie go z tyłu pudełka. Teraz przyklejcie na to wszystko zieloną bibułę.
Tak jak zielony.
Jeśli nie macie zielonej bibuły, możecie użyć białej, którą później pomalujecie. Kiedy wszystko wyschnie, mocujecie głowę do korpusu. Teraz możecie ozdabiać. Z kolorowego papieru wytnijcie trójkąty i przyklejcie je wzdłuż ciała dinozaura, aby zrobić garby. Czas na oczy. Czarnym pisakiem narysujcie źrenice na białych, okrągłych naklejkach. I przyklejcie je. Możecie też dodać trochę kolorowych naklejek, jeśli chcecie.
Dobrze, na ciele.
To Minisaurus!
O, uj.
O, wspaniały!
Dobrze, że nie jest prawdziwy.
Świetny sposób na zrobienie małego dinozaura, ale ciekawe, jak się ma nasz duży dinozaur.
Dobrze, że Franek nie był prawdziwy.
Dobrze, proszę Dominiku, ostrożnie, bo nożyczki są...
Ostre.
Tak jest, są ostre.
Rar.
A teraz zróbmy dżunglę dla naszego dinozaura.
Pomoże nam Bing.
Prawie gotowe. Świetnie, dobra robota. Zrobione! Jej! Jej, wygląda jak prawdziwy dinozaur.
Panie Robótko, czas na nas!
O, koniec na dziś. Mój robotkowy czas się skończył, ale wasz dopiero się zaczyna. Jadę odstawić robótkowóz.